W błyszczącym świecie telewizji publiczność widzi tylko światło, rzadko jednak cienie za nim. Wielu z tych aktorów, którzy kiedyś zachwycali miliony, spędziło ostatnie lata w cichym cierpieniu, walcząc z chorobą, samotnością czy rozpadem własnego ciała. Ich twarze były znajome, ich role niezapomniane. Lecz ich odejście z życia było często ciche, trudne i głęboko ludzkie. Dziś wspominamy ośmiu z nich, znane nazwiska, kochane przez pokolenia, których ostatnia droga znała więcej łez niż oklasków. Ewa Todor była jedną z największych legend brazylijskiego teatru i telewizji. Kobietą, której energia i elegancja przez dziesięciolecia urzekały publiczność. Jednak za aplauzem krył się powolny rozkład, który krok po kroku wypierał ją z centrum uwagi. Do 2012 roku nadal stała przed kamerą, lecz potem choroba Parkinsona, Alzheimera i narastająca niewydolność serca zmusiły aktorkę do życia w odosobnieniu, z dala od wszystkich scen, które kiedyś sprawiły, że promieniała. Bez męża, bez dzieci i bez żyjących krewnych spędziła ostatnie lata w cichym domu, pod opieką pielęgniarek, podczas gdy jej świat stawał się coraz mniejszy. Dni zlewały się, wspomnienia bledły, a jej kiedyś tak silny głos stał się cichy jak szept. 10 grudnia 2017 roku Ewa Todor zamknęła oczy na zawsze w wieku 98 lat, nie w świetle studia, lecz w ciszy swojego pokoju. Życie pełne sztuki, które zakończyło się bolesną samotnością, lecz żyje w sercach wielu. Norma Bengell była ikoną, kobietą, która rozsławiła brazylijskie kino daleko poza granice kraju. Ponad 60 filmów, wiele z nich w Europie, sprawiło, że stała się znajomą twarzą dla międzynarodowej publiczności. Lecz blask, który ją kiedyś otaczał, zaczął gasnąć z wiekiem. Wdowa, bezdzietna i coraz bardziej izolowana, zmagała się z silnym bólem kręgosłupa i ostatecznie była zdana na wózek inwalidzki. Trudności finansowe dodatkowo ją obciążały. Prawnik, któremu ufała, zostawił jej długi zamiast bezpieczeństwa, a sama mówiła, że nie ma już środków na uregulowanie zaległych podatków. Kiedy w końcu zdiagnozowano zaawansowany rak płuc, pozostało jej niewiele siły, by walczyć z chorobą. Duszności dominowały jej ostatnie miesiące, a dawna gwiazda, która z elegancją i charakterem panowała na ekranie, spędziła swoje ostatnie dni w głębokiej ciszy. 9 października 2013 roku jej życie zgasło w wieku 78 lat. Tragiczny koniec kobiety, która ukształtowała kino, a jednak jej ślad pozostał niezatarty. Claudia Jimenez była jedną z najpopularniejszych brazylijskich komiczek, kobietą, której humor i ciepło przez dziesięciolecia poruszały miliony.
Lecz za śmiejącymi się postaciami, które ucieleśniała na ekranie, kryło się ciało, które wciąż musiało walczyć o własne przetrwanie. Już w 1987 roku zmierzyła się z chorobą nowotworową, bitwą, którą wygrała z odwagą i wytrwałością. Lecz cena była wysoka. Późniejsze naświetlania pozostawiły poważne ślady na jej sercu. W 1999 roku przeszła 5 operacji bypassów, później kolejne zabiegi, a w końcu rozrusznik serca, który miał jej zapewnić przynajmniej trochę stabilności. Mimo to jej stan pogarszał się przez lata. Każdy oddech stawał się cięższy, każdy dzień nową walką. Scena, na której kiedyś czuła się wolna, stała się dla niej odległym marzeniem. 20 sierpnia 2022 roku Claudia Jimenez w wieku 63 lat przegrała swoją ostatnią walkę z niewydolnością serca. Zostawiła publiczność, która ją kochała i która do dziś czuje, ile światła wniosła w świat, nawet gdy jej własne zaczęło migotać. Clodovil Hernandez był wyjątkową postacią w brazylijskiej telewizji. Ekscentryczny, błyskotliwy, cięty i jednocześnie wrażliwy. Jako projektant mody, prezenter, a później nawet polityk, posiadał prezencję, której nie można było zignorować. Lecz za jego pewną siebie fasadą kryło się ciało, które stawało się coraz słabsze. W 2005 roku zdiagnozowano u niego raka prostaty, którego pokonał, lecz choroba zaznaczyła punkt zwrotny. Lata później doznał ciężkiego udaru, który sparaliżował prawą stronę jego ciała i drastycznie ograniczył jego publiczne występy. Dla mężczyzny, który przez całe życie stał w świetle kamer, to powolne zamilknięcie było szczególnie bolesne. Do tego doszły kolejne problemy zdrowotne, które pozbawiły go siły, by ponownie się podnieść. Clodovil wycofał się, jego dom stał się cichy, a jego głos, kiedyś tak przenikliwy, stał się cichszy i bardziej łamliwy. 17 marca 2009 roku zmarł w wieku 71 lat z powodu udaru mózgu. Jego śmierć pozostawiła pustkę, lecz jego dziedzictwo trwa. Dziedzictwo człowieka, który żył swoje życie z determinacją, bez strachu i bez maski. Shaolin był jednym z wielkich brazylijskich humorystów, utalentowanym imitatorem, którego talent sprawił, że na początku lat 2000 stał się znany w całym kraju. Jego śmiech zarażał, jego energia sceniczna była porywająca i niewielu mogło oprzeć się jego urokowi. Lecz w styczniu 2011 roku ciężki wypadek samochodowy zmienił wszystko. Urazowe uszkodzenie mózgu i liczne obrażenia brutalnie wyrwały go z życia, które znał. Shaolin leżał w śpiączce, spędził miesiące w szpitalu i w końcu wrócił do domu, ale nie jako mężczyzna, którym kiedyś był.
Skutki wypadku niemal całkowicie odebrały mu zdolność mówienia i poruszania się. Był uwięziony we własnym ciele, zależny od opieki, podczas gdy lata mijały w bolesnej ciszy. Jego rodzina walczyła u jego boku, lecz droga była długa i pełna nadziei, która wciąż się rozpadała. 14 stycznia 2016 roku zakończyła się jego cicha walka. Shaolin zmarł w wieku zaledwie 44 lat na infekcję dróg oddechowych, po której nastąpiło zatrzymanie akcji serca. Życie pełne śmiechu, które ucichło w tragicznej ciszy, pozostaje bolesnym wspomnieniem artysty, który odszedł zbyt wcześnie. Leila Lopes była kiedyś uznaną aktorką w brazylijskich telenowelach, twarzą, którą widywano w wielu krajach, gdzie te seriale były emitowane. Uroda, charyzma i talent towarzyszyły jej w drodze na szczyt, lecz za kamerą jej życie stawało się coraz trudniejsze. Jej kariera zaczęła się sypać, zwłaszcza po tym, jak przeszła do branży filmów dla dorosłych, co zniszczyło jej publiczny wizerunek i coraz bardziej ją izolowało. Podczas gdy świat znał ją jako muzę, ona prywatnie zmagała się z głębokim, bolesnym wewnętrznym rozpadem. Psychicznie wyniszczona, samotna i bez wsparcia, oddalała się coraz bardziej od przyjaciół i kolegów. Samotność stała się przytłaczająca, cisza w jej mieszkaniu lustrem jej stanu psychicznego. 3 grudnia 2009 roku podjęła desperacką decyzję. Zakończyła swoje życie i została znaleziona martwa w swoim mieszkaniu w wieku 50 lat, po tym, jak się zatruła. Jej śmierć była wstrząsającym dowodem na to, jak brutalna może być przepaść między publicznym podziwem a prywatną rozpaczą. Tragiczny los, który do dziś rozbrzmiewa. Sandra Bre w latach 70. i 80. była prawdziwą sensacją brazylijskiej telewizji, kobietą, której blask i zmysłowość uczyniły ją ikoną swojej epoki. Lecz za glamour obrazem, który znała publiczność, kryła się cicha walka, która przez wiele lat pozostawała ukryta. Przez długi czas żyła z HIV, nie mówiąc o tym, w obawie przed stygmatyzacją i utratą kariery. Kiedy później zdiagnozowano zaawansowany rak płuc, jej ciało było już osłabione, jej głos prawie zniknął, a każdy oddech był wyrazem bólu. Początkowo odrzucała proponowane terapie, zdeterminowana, by nie kończyć w szpitalach. Dopiero gdy choroba niemal całkowicie ją wycieńczyła, zgodziła się na leczenie. Lecz wtedy było już za późno. 4 maja 2010 roku Sandra Bre zmarła w wieku zaledwie 47 lat, wyczerpana życiem, które kiedyś tak jasno świeciło, a jednak zgasło w głębokiej ciszy.
Tragiczne wspomnienie kobiety, która miała tyle światła, a której ostatnia droga była naznaczona cieniami. Na koniec pozostaje gorzka świadomość, że nawet ci, którzy kiedyś stali w najjaśniejszym świetle, często samotnie stawiają czoła swojemu losowi. Choroba, samotność, trudności finansowe czy powolne blednięcie własnego ciała – wszystko to towarzyszyło ostatnim krokom tych ośmiu artystów, którzy poruszyli pokolenia. Lecz nawet jeśli ich odejście było tragiczne, ich sztuka żyje dalej. Ich głosy, ich role, ich historie pozostają w sercach tych, którzy ich kochali. I być może jest to jedyna forma nieśmiertelności, jaką człowiek naprawdę osiąga.